Sashimi takiego. Tutaj na górze sprzedają kraby i te drugie, te czerwone, jak one się nazywają? Lobstery. No nie. Żebym teraz nie wyszła na taką, co zapomniała języka polskiego. Homary. Więc tu sprzedają kraby, king kraby, czyli takie wielkie, i homary, więc no wszystko na pewno smaczne, ale to raczej chyba nie na pusty żołądek. Teraz, teraz tak bardziej na Rachel z Przyjaciół mam te włosy, co nie? Po panicznym szukaniu czegoś do zjedzenia przez piętnaście minut wokół i stwierdzeniu, że tutaj naprawdę są same surowe ryby, weszłam do jednej restauracji i zapytałam, czy mi zrobią hwedopap, czyli taki ryż z surową rybą, który Wam pokazywałam już kiedyś w Busan. I pani powiedziała, że nawet go mają w menu, więc siedzę sobie tutaj, jakąś taką ryżankę na zagryzkę i bardzo cudowne kimchi z rzodkwi, które kocham. To miał być vloguś z fryzjera, a przerodził się z vloga z jedzenia na targu rybnym, ale pasuje w sumie vlogmas, targ rybny. Może tu mają karpia. A tak naprawdę to raczej nie mają w Korei karpi. Bo w ogóle w Korei nie mają za grosz szacunku do ryb słodkowodnych. W sensie to nie przepadają. Mówią, że one mają zapach mułu, że nie są najczystsze, nie chcą ich jeść Koreańczycy. Raczej w większości tylko ryby morskie. Więc odpowiedzieliśmy sobie właśnie na pytanie, które może Was trapiło w tym miesiącu, grudniu, czy Koreańczycy jedzą karpia na Wigilię? Odpowiedź to nie. Uwaga, jemy. Tu mamy jakąś rybkę, nie wiem, jaka to jest rybka, nie wnikałam, ale ciekawostka. To, co kiedyś jedliśmy w Busan, ten hwedopap, to on był ze śledziem, więc nie wiadomo, może się okaże, że to też śledź. Jak to mówią, co z wody, to śledź. Ten hwedopap.